Pani Magdo, czy kurator sądowy z Wyszkowa odebrał dziś skutecznie pani dziecko, do którego ma pani pełne prawo?
Nie, nie odebrał.
Dziś dwudziestego trzeciego października o godzinie szóstej trzydzieści wchodziliście do domu w Wyszkowie. Co się stało, że pani nie ma dziecka?
Po prostu e, pan kurator e, stwierdził, że e, nie mamy nakazu wejścia do mieszkania, że nie możemy po prostu wejść do, do mieszkania.
Ale przecież macie przymusowe, przymusowy nakaz odebrania dziecka plus wszystkie prawomocne dokumenty, a akcja była przygotowana od wielu tygodni.
Powiedział mi, że są takie procedury, że nie mamy prawa wejść e, do mieszkania.
Ale przecież ojciec dziecka Łukasz Deptuła otworzył drzwi.
Otworzył drzwi, zszedł na klatkę, wszyscy stali, ja pobiegłam do domu, mąż pobiegł e, przede mną, zamknął e, drzwi, jeszcze się szarpałam, a nikt nawet nie wszedł za mną na górę.
Czy była policja?
Była policja, która stała jak pieniek na dole i nikt nic nie zrobił.
Ilu funkcjonariuszy było?
Trzech.
Czy była psycholog?
Była pani psycholog, która także stała na dole.
Nie pobiegła za panią?
Nie.
A kurator biegł za panią, żeby wejść do mieszkania i odebrać siłowo dziecko?
Pobiegł pan za mną, krzycząc, że co ja robię, że mam wracać, że on nie ma nakazu wejścia do mieszkania, że mam wrócić, że będą inne procedury.
Jak się nazywa kurator?
Marcin Bordyczewski.
Marcin Bordyczewski.
Tak.
On jest z panią w kontakcie od wielu tygodni. Chciał, żeby pani przyleciała z Wielkiej Brytanii, z Birmingham. Mieliście omówić szczegóły. Dlaczego w takim razie skończyło się to taką kompromitacją?
<laughs> Nie mam, nie mam w ogóle pojęcia, jak to w ogóle ta procedura cała wygląda. Wiem tylko po prostu, że to, co dziś zobaczyłam, to stwierdziłam, że po prostu jeśli tak dalej będzie, nikt mi nie pomoże w tym małym miasteczku w Wyszkowie, to po prostu nie odzyskam swojego dziecka ze względu, że to wszystko po prostu dla mnie jest jakiś układ ułożony, a nie po prostu odbiór dziecka. To było po prostu zadzwonienie do mieszkania, mąż szedł, a nikt nic nie, nie zrobił z tym. Po prostu ja bardziej walczyłam, biegłam po to dziecko, a pan prokurator, pan kurator tylko po prostu przedstawił papier, że, że jest dziecko do odebrania i więcej nic nie powiedział mi jeszcze po całej akcji, że on wiedział, że on był nastawiony, że on po prostu nie zgodzi się, żeby oddać dziecko.
No ale przecież to nie chodzi o zgodę dziecka, bo jest dokument o przymusowym odebraniu dziecka. Pani mi mówiła, że on, kurator Dobryszewski, tak? Bordyszewski, interesował się wczoraj bardziej tym, czy będzie kamera Patriot dwadzieścia cztery, czy będzie ekipa Rutkowskiego. Czy on dzisiaj również się tym interesował?
Tak, przed, przed wejściem, przed całym tym wejściem, jak szliśmy, pan Marcin Bordyczewski zadał mi pytanie, czy są tutaj ludzie pana Rutkowskiego i czy są jakieś kamery, bo on sobie tego nie życzy i od razu przerwie całą akcję.
Ale Jak mógł przerwać całą akcję z powodu kamer, jak on przerwał z własnej nieprzymuszonej woli akcję i odjechaliście pani?
On powiedział po prostu, że on tylko wszedł i przedstawił papiery, a dalej zajmie się tym prokuratora, że on nic z tym nie zrobi.
Proszę powiedzieć, rok temu obserwowaliśmy, jak ojciec Łukasza Deptuły wrzeszczał na policjantów wewnątrz Komendy Powiatowej Policji w Wyszkowie. Jak pani ocenia dzisiaj po roku zachowanie pana kuratora Bordyszewskiego?
Po prostu y, ciężko mi cokolwiek powiedzieć na ten temat. Po prostu y, to, co ja dzisiaj zobaczyłam, wyda- wydawało mi się w ogóle, że to będzie wyglądało całkiem inaczej. Była szansa po prostu wejścia do mieszkania, była szansa po prostu, jeśli by był negocjator policji, żeby to dziecko po prostu porozmawiać, wynegocjować jakoś, nie wiem, żeby go odebrać, a po prostu pan y, kurator nic nie zrobił, po prostu przedstawił papiery i sobie poszedł po prostu do domu. Można tak powiedzieć, że idzie łatwą drogą, że wszedł, zapukał, e, e, nie oddam dziecka, idę do, do sądu, e, składam papiery dalej i proszę czekać. Ja mówię, że to będzie bardzo długo teraz trwało, no niestety. Po prostu lekceważenie drugiej osoby, nie liczenie się z czyimiś uczuciami, nie patrzenie na dobro dziecka, bo w tym momencie, jeśli jest jak najdłużej, to naj, jak najbardziej dziecko na tym cierpi.
Pan kurator co miesiąc pobiera kilka tysięcy złotych pensji za swoją pracę. Co pani sądzi na ten temat? Czy on jest człowiekiem stworzonym na to stanowisko? Czy powinien dać sobie spokój, zrezygnować i zostać usunięty?
Uważam, że ten pan kurator, który został mi przydzielony, po prostu nie nadaje się do tego, co robi, z tego względu, że miał okazję wejść do mieszkania, drzwi były otwarte, mąż był na klatce, a pan kurator nic z tym nie zrobił.
Będziemy pytać dzisiaj prezesa Sądu Rejonowego w Wyszkowie, który wiedział o całej akcji, przygotowywał razem z kuratorem tę akcję, czy również poda się do dymisji w związku z tym skandalem nieumiejętności zrealizowania postanowień prawomocnych Sądu Rzeczypospolitej Polskiej. Pani Magdo, jaka jest teraz, jaki jest plan teraz działania? Co pani teraz o godzinie siódmej czterdzieści dziewięć zamierza zrobić?
Plan działania, pan kurator powiedział mi, że teraz zgłosi sprawę do prokuratury, dalej będzie przeszukanie mieszkania, czy dziecko jest w tym mieszkaniu, każde pomieszczenie ma być przeszukane i to by było na tyle.
No tak, ale pani przekazała, że ojciec Łukasza to jest właściciel kantorów miejscowych, osoba bardzo wpływowa. Czy wierzy pani, że dojdzie rzeczywiście tutaj do działań skutecznych, skoro policja była zastraszana przez niego rok temu?
Oczywiście, że nie wierzę w takie rzeczy, że ktokolwiek z wyszkowskiej policji jest w stanie odebrać moje dziecko z tego względu, że tam są jakieś układy, układziki i ja w to nie wierzę, że ktoś zatrzyma męża i odbierze moje dziecko, bo to jest po prostu, to by, to jest niemożliwe. Oni po prostu...
Państwo jesteście, Państwo jesteście na etapie rozwodu. Dziecko zostało uprowadzone z Wielkiej Brytanii ponad rok temu.
Tak.
Jaka jest w tej chwili sytuacja, jeśli chodzi o formalnie o rozwód?
Jeśli chodzi formalnie o rozwód, sprawa jest taka, że jesteśmy w trakcie, w trakcie rozwodu. Mąż oczywiście chciał, żeby było tutaj w Anglii sprawa, żeby była po prostu, żeby się toczyła o opiekę nad dzieckiem. Jednak sprawa o opiekę nad dzieckiem została przegrana w Wielkiej Brytanii i po prostu robią wszystko tylko, żeby to dziecko po prostu zatrzymać przy sobie. I
Czyli mimo prawomocnych orzeczeń sądu w Wyszkowie, sądu w Ostrołęce, sądu apelacyjnego w Warszawie, cały czas pani obecny mąż poddaje w wątpliwość praworządność Rzeczypospolitej Polskiej.
tak, ma dwa wyroki miał w Anglii, do których się nie stosował, wywiózł dziecko, ma wyrok z sądu apelacyjnego, żeby dziecko wróciło z mamą do Anglii, też się nie stosuje do tego wyroku i jeszcze po prostu mógł założyć sobie sprawę o opiekę nad dzieckiem. Dla mnie to jest po prostu, dla mnie to jest szok w ogóle, nawet jak mówię o tym na policji w Wielkiej Brytanii czy gdziekolwiek, wszyscy po prostu się dziwią, jakie to jest prawo polskie, że po prostu jak to w ogóle działa, że taki człowiek chodzi bezkarny po ulicy i nikt mu nic nie robi. On po prostu się czuje w tym Wyszkowie jak, nie wiem, to już bardziej jest osoba karana za pieska, który zrobi kupkę na ulicy, niż, niż taki człowiek, który uprowadzi dziecko.
Pani y, mówiła rok temu, że y, Łukasz Deptuła ma problemy z używkami. Jak wygląda sprawa na stan obecny?
Dzisiaj również wstał, nie wyglądał jakby był po prostu, te, wygląda po prostu jakby cały czas brał narkotyki, a nawet nie jest po prostu sprawdzany. Z tego co wiem, to w Wyszkowie, gdy był, gdzie, gdy był, gdzie był brany na narkotesty, to jego kolega za niego krew oddawał, a do tej pory nie, nie odczytano wyników nawet. Gdzie mnie powiadomiano, że na takie wyniki to się czeka pół roku.
Sprawę przekazujemy dzisiaj do Prokuratury Generalnej, do ministra Sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro z pytaniem, jakie kroki podejmie w związku z pani sprawą. Mamy informację o tym, że w najbliższych dniach generalnie tematyka uprowadzeń dzieci będzie bardzo mocno analizowana. Zadajemy pytanie o panu prezesowi Sądu Rejonowego w Wyszkowie, czy w związku z tym dzisiejszym skandalem poda się do dymisji ze względu na nieumiejętność prowadzenia jednostki w sprawie tak wrażliwej jak problem, dramat dziecka. Będziemy z panią w kontakcie i prosimy o wszelkie informacje, jeżeli będą, jeżeli zaistnieją nowe, nowe fakty.
Na pytanie do kuratora, jakie padło z mojej strony, że będą, pan kurator powiedział, że będzie dalej jak, wszczęta procedura prokuratury. Zapytałam, jak długo to może potrwać, nawet mówię do pół roku, a pan kurator do mnie mówi, no niestety, że, że, że może nawet pół roku. A także było pytanie, że dziecko jest tutaj już piętnaście miesięcy, że, że to źle wpływa na dziecko, a, a pan kurator do mnie mówi, no połowę swojego życia. Czyli tak jakby oni po prostu czekali wszyscy, żeby to dziecko się tutaj zasiedliło i żeby po prostu nie było zwrócone do, do mnie, do domu. Oni po prostu robią wszystko, żeby to dziecko nie wróciło do domu.
Do matki.
Do matki. Do domu, do mnie, do matki, po prostu, żeby to dziecko tylko po prostu, żeby miało tutaj osiedlenie, że jest tutaj dłużej i to pomagają po prostu mu i sąd, i policja, wszyscy. Po prostu tu nikt po prostu nie, nie robi nic w tym kierunku, że jest wyrok prawomocny, że mąż łamie i, i, i jeden wyrok w Anglii, i wyrok w Polsce, nikt po prostu z tym nic nie robi, po prostu przymykają tak jakby na wszystko oczy, idą sobie procedurą, która trwa latami, a później mówią, że dziecko po prostu już jest osiedlone.
Dziękuję.